Sophia, kupiłaś tę sukienkę na targu z przecenami? Śmiech Margaret rozległ się donośnie, a za nim poszła drwina całego stołu. Aleksander jedynie pochylił głowę, odmawiając bronienia żony, pozostawiając ją jako kobietę uważaną za biedną, trzymającą się bogatej rodziny. Ale gdy wszyscy wciąż rozkoszowali się swoim śmiechem, Sophia spokojnie podniosła telefon i nacisnęła przycisk. Duży ekran rozświetlił się. Arcadia Capital oficjalnie wycofała 1 miliard dolarów z Blackwood Group. W jednej chwili śmiech ucichł, a imperium Blackwoodów zawaliło się tuż przy stole kolacyjnym. Zaczęło się to wcześniej tego wieczoru, kiedy Sophia stała przed swoją szafą, wpatrując się w rząd prostych sukienek. Wybrała jednolitą granatową, do kolan bez ozdób. Jej dłonie gładziły materiał, chwilę wahając się, zanim ją włożyła. Bez makijażu, włosy spięte w niski kok, spojrzała w lustro. Twarz łagodna, lecz poważna, jak ktoś, kto nauczył się dźwigać ciężar w ciszy. Nie próbowała nikogo zaimponować. Nigdy tego nie robiła, ale tej nocy, gdy weszła na teren posiadłości Blackwoodów, powietrze wydało się cięższe niż zwykle. Żyrandole błyszczały, marmurowe podłogi lśniły, a goście ubrani w markowe kreacje odwracali głowy nie po to, by ją podziwiać, lecz by ocenić. Wzrok zatrzymywał się na sukience, prostych butach, sposobie trzymania małej torebki bez logo. Poczuła to znajome ukłucie oceny, ale uniosła brodę, kroki pewne, gdy przechodziła przez foyer. Młoda kobieta w lśniącej szmaragdowej sukni, włosy wysoko spięte szpilkami odbijającymi światło, zablokowała jej drogę. To była Vanessa, towarzyska dama, która żyła dla uwagi. O, Sophia, jesteś tutaj, powiedziała, głos jej donośny, by przyciągnąć spojrzenia. Prawie cię nie zauważyłam, wtopiłaś się w tapetę. Grupa wokół niej zachichotała. Oczy przeskakiwały między Vanessą a Sofią. Vanessa pochyliła się bliżej, perfumy przytłaczające. Może następnym razem pożycz coś z szafy Margaret? Wiesz, żeby wyglądać jak na swoim miejscu. Palce Sofii mocniej zacisnęły torebkę, ale nie drgnęła. Spojrzała Vanessie w oczy. Głos jej niski i równy. Jestem dokładnie tam, gdzie powinnam być. Uśmiech Vanessy zawahał się na sekundę, po czym rzuciła głową i zaśmiała się, ale śmiech tłumu brzmiał wymuszenie, jakby wyczuwali coś, czego nie mogli zidentyfikować. Sala jadalna była morzem bogactwa. Mężczyźni w szytych garniturach, kobiety z brylantami błyszczącymi na szyjach. Wszyscy krążyli wokół długich stołów przykrytych białymi, świeżymi obrusami. Sophia usiadła obok Aleksandra, który ledwie na nią spojrzał, bawiąc się spinkami do mankietów, szczęka napięta, wyglądając, jakby wolał być gdziekolwiek indziej. Margaret, jego matka, siedziała na czele stołu, srebrne włosy spięte, czerwona szminka ostra jak ostrze. Była typem kobiety, która jednym spojrzeniem mogła pomniejszyć całą salę. Naprzeciw Sofii siedział Henry Cross, prawnik rodziny, krawat zbyt ciasny, uśmiech zbyt wyćwiczony, a obok byli inni, ciotka z fałszywym śmiechem, kuzyn ciągle sprawdzający telefon, partner biznesowy z Rolexem, który krzyczał o uwagę. Wszyscy mieli tę samą aurę, uprzywilejowani, nietykalni, pewni swojego miejsca na szczycie. Głos Margaret przeciął rozmowę jako pierwszy. Sofia, szczerze, ta sukienka wyciągnęła się z lumpeksu? Śmiech był głośny, teatralny, a stół podążył za jej przykładem. Głowy odwracały się, oczy błyszczały rozbawieniem. Kobieta w cekinowej sukni pochyliła się, głos pełen fałszywej słodyczy. Och, kochanie, jak uroczo. Sama ją zrobiłaś? Ciotka, perły brzęczące przy sięganiu po wino, wtrąciła się. Na pewno wyszła za Aleksa dla pieniędzy. Spójrz na nią, co innego miałoby znaczenie. Śmiech ponownie przeszył salę, ostrzejszy tym razem. Palce Sofii zacisnęły się na serwetce, ale twarz pozostała spokojna. Nie drgnęła, po prostu spojrzała na ciotkę. Oczy stałe i powiedziała: Czy tak myślisz, że małżeństwo jest do tego? Stół zamilkł na ułamek sekundy, po czym Margaret machnęła ręką, śmiejąc się głośniej, by to zagłuszyć. Podczas pierwszego dania mężczyzna w grafitowym garniturze, jakiś inwestor typu venture, Richard, z permanentnym grymasem, pochylił się przez stół. Głos donośny, by był słyszalny. Sofia, powiedz mi, czy w ogóle wiesz, czym jest fundusz hedgingowy? Czy tylko kiwasz głową i uśmiechasz się, gdy Alex mówi o biznesie? Stół zachichotał. Kilku gości wymieniało znaczące spojrzenia. Richard odchylił się, mieszając wino, czekając, aż popełni błąd. Sofia odłożyła łyżkę, ruchy celowe, spojrzała na niego, głos cichy, lecz wyraźny. Wiem wystarczająco, by zrozumieć, że twój ostatni interes spalił na panewce. Sala zamarła. Twarz Richarda poczerwieniała, kilka westchnień przerwało ciszę. Otworzył usta, potem je zamknął, grymas zniknął. Sofia ponownie podniosła łyżkę, łykając zupę, jakby nic się nie wydarzyło, podczas gdy stół przesuwał się niespokojnie. Henry Cross odchylił się w fotelu, głos oliwkowy. Jeśli naprawdę kocha Alex, przynajmniej dostałby porządny prezent rocznicowy. Co to było w zeszłym roku, Sofia?
Książka, uśmiechnął się. Stół wybuchnął śmiechem ponownie. Aleksander poruszył się na krześle, twarz czerwona, ale nie powiedział słowa, tylko dał słaby uśmiech, jakby znał żart. Usta Sofii złączyły się na moment, po czym podniosła widelec i powoli ugryzła sałatkę. Śmiech trwał, drwiny narastały jak fala. Kuzyn w aksamitnej marynarce pochylił się. Wiesz, Sofia, nie musisz tak bardzo się starać, by się dopasować. Możesz po prostu zostać na swoim pasie. Słowa spadły jak policzek, ale Sofia nie zareagowała, odłożyła widelec, ruchy precyzyjne, spojrzała na niego. Mój pas? Zapytała, głos miękki, lecz wystarczająco ostry, by zmusić go do mrugnięcia. Stół znów się zaśmiał, ale nerwowo, nierówno, gdy kelnerzy przynosili danie główne. Kobieta imieniem Claire, redaktorka mody, z zaciśniętą twarzą i designerskim szalem, pochyliła się ku Sofii. Wiesz, kochanie, mogę polecić sklep charytatywny. Mają sukienki, które mogłyby pasować do twojego budżetu. Ton fałszywej życzliwości, ale oczy zimne, wyrachowane. Stół zachichotał. Niektórzy chowali uśmiechy za serwetkami. Sofia zawahała się. Nóż zawisł nad talerzem. Spojrzała na Claire, wyraz twarzy nieczytelny i powiedziała: Ubieram się dla siebie, nie dla waszej aprobaty. Uśmiech Claire zamarł, szal nagle wyglądał zbyt ciasno, śmiech stołu ucichł, zastąpiony kilkoma niezręcznymi kaszlnięciami. Sofia przecięła stek, ruch pewny, jakby nie doprowadziła właśnie energii całej sali do przewrotu. Kolacja toczyła się w ten sposób. Każdy komentarz wbijał się głębiej. Margaret, podnosząc kieliszek wina, powiedziała: Powiedz nam, Sofia, czym właściwie zajmuje się twoja rodzina? Rolnikami? Sklepikarzami? Stół wybuchnął śmiechem. Mężczyzna w garniturze w prążki, jakiś facet z funduszu hedgingowego, dodał: Pewnie nigdy w życiu nie widziała miliona dolarów. Ręka Sofii zatrzymała się nad kieliszkiem. Kostki na chwilę zbielały. Spojrzała na niego, wzrok pewny, i powiedziała: Byłbyś zdziwiony. Mężczyzna zaśmiał się, lecz sztucznie, a kilka osób przesunęło się na swoich miejscach. Aleksander wciąż milczał. Sięgnął po wodę. Ręka lekko drżąca. Pokój zaczął przypominać szybkowar, powietrze gęste od okrucieństwa i czegoś więcej, czego nikt nie potrafił nazwać. W połowie deseru młody dziennikarz, pełen zapału i nadmiernej pewności siebie, wyciągnął do Sofii dyktafon. Pani Blackwood, czy ma pani komentarz do plotek, że jest pani tylko złotą rybką? Jego uśmiech był zarozumiały, jakby już napisał nagłówek. Stół pochylił się, czekając, aż się potknie. Sofia odłożyła łyżkę do deseru, oczy spotkały jego wzrok. Napisz, co chcesz, powiedziała, głos spokojny, lecz z nutą stali.
Prawda nie potrzebuje mojej zgody. Dziennikarz mrugnął, lekko opuszczając dyktafon. Kilku gości wymieniło spojrzenia. Ich uśmieszki znikły. Sophia wzięła łyk kawy, ręce stabilne, podczas gdy dziennikarz niepewnie przekładał notatki, niepewny swojego kąta ataku. Telefon Sofii leżał na stole, ekran ciemny, nie dotykała go przez całą noc, nawet gdy powiadomienia delikatnie wibrowały. Ale teraz, gdy Margaret zaczęła kolejną opowieść o najnowszym interesie rodziny Blackwood, miliardowym połączeniu zmieniającym zasady gry, Sophia palcami musnęła telefon. Nie podniosła go jeszcze, po prostu zostawiła dłoń tam, jakby na coś czekała. Margaret zauważyła, że jej oczy się zwężają. Co to, Sophia? Sprawdzasz swoje kupony? Stół znów się roześmiał, ale zaczynało to brzmieć wyuczone, jakby wszyscy grali rolę w scenariuszu, którego nie rozumieli w pełni. Sophia uśmiechnęła się, tylko mały łuk ust i powiedziała: Och, miliard, jak interesująco. Głos jej był spokojny, prawie zbyt spokojny, co sprawiło, że sala zamarła. Margaret nie lubiła tej pauzy. Pochyliła się do przodu, głos ostry. Co mogłaby wiedzieć ktoś taki jak ty o liczbach takich? Stół czekał, spodziewając się, że Sophia się skurczy. Zamiast tego spojrzała na Margaret, oczy jasne, i powiedziała: Więcej niż myślisz. Śmiech powrócił, głośny i szyderczy, ale teraz był inny. Kilka osób spojrzało po sobie niepewnie. Henry Cross odkaszlnął, poprawiając krawat. Ciotka przewróciła oczami, mamrocząc coś o złudzeniach. Sophia po prostu odchyliła się w krześle, ręce złożone na kolanach, jakby obserwowała sztukę, której zakończenie już znała. W miarę jak wieczór trwał, mężczyzna o imieniu Gregory, członek zarządu, o donośnym głosie i złotym zegarku, wstał, by wznieść toast za dziedzictwo Blackwoodów. Jego przemowa pełna była pewności siebie. Chwalił wizję Margaret i przyszłość Aleksandra. Potem zwrócił się do Sofii, uśmiech protekcjonalny. A Sofii, która cóż, dotrzymuje towarzystwa Aleksowi. Sala wybuchła śmiechem, kieliszki zagrzechotały, twarz Sofii nie zmieniła wyrazu, ale palce stuknęły raz o stół. Mały, kontrolowany ruch. Wstała, krzesło ledwo wydając dźwięk, i podniosła kieliszek. Za dziedzictwa, powiedziała, głos wyraźny. I za tych, którzy je naprawdę budują. Sala ucichła. Uśmiech Gregoriego zniknął. Usiadł, zapominając o toście. Sophia opuściła kieliszek, nie pijąc. Talerze zostały zabrane, a rozmowa zeszła na imperium Blackwoodów. Margaret czuła się w swoim żywiole, mówiąc o cenach akcji, decyzjach w sali zarządu, rodzaju władzy, która przyciągała uwagę. Zapytała donośnie: no więc Sophia, ile naprawdę mają twoi rodzice?
Pytanie było pułapką i wszyscy o tym wiedzieli. Goście się śmiali, niektórzy zakrywając usta, inni nie dbając o ukrycie. Aleksander spojrzał na talerz, szczęka napięta, skinął lekko. Może matka ma rację, powiedział głos ledwie słyszalny. Zdrada wisiała w powietrzu, ciężka i zimna. Oczy Sofii przeniosły się na niego na moment, zanim odwróciła wzrok. Henry Cross wtrącił się, ton ostry. Nie zasługujesz, by stać obok Blackwoodów, wiesz o tym, prawda? Sala czekała, aż się załamie. Zamiast tego spojrzała na niego oczy jak lód i nic nie powiedziała. W cichszej chwili, gdy kelnerzy dolewali wina, kobieta imieniem Lilian, dilerka sztuki z ostrym bobem i jeszcze ostrzejszym językiem, pochyliła się ku Sofii. Musisz czuć się tu bardzo nie na miejscu, powiedziała. Głos niski, ale wystarczająco głośny, by pobliscy goście słyszeli. Całe to bogactwo, cała ta władza, to nie dla każdego. Uśmiech jej był cienki, jakby robiła Sofii przysługę, wskazując to. Sofia powoli odwróciła głowę, spotykając wzrok Lilian. Śmieszne, powiedziała, głos miękki. Czuję się tu jak w domu. Uśmiech Lilian zamarł. Palce mocniej zacisnęły kieliszek. Goście w pobliżu poruszyli się. Rozmowy zamarły, gdy Sofia wróciła do talerza. Wyraz twarzy spokojny, nieugięty. Cisza była głośniejsza niż śmiech wcześniej. Sofia sięgnęła po telefon, ruchy powolne, celowe, odblokowała go kciukiem, przesuwając po ekranie, z rodzajem cichej autorytetu. Sala nie zauważyła od razu. Byli zbyt zajęci chichotaniem, szepceniem, podawaniem kolejnej kolejki wina. Ale potem duży ekran z przodu sali zaświecił. Pojawiła się wiadomość wyraźna i pogrubiona. Sophia Lane, właścicielka Arcadia Capital. Śmiech ustał, jakby ktoś odciągnął wtyczkę. Widły brzęknęły o talerze. Kieliszek przewrócił się, wylewając czerwone wino. Henry Cross zamarł, usta otwarte w pół. Dziennikarze w sali, zaproszeni na Wielką Noc Blackwoodów, rzucili się po telefony, aparaty. Sofia odłożyła telefon i powiedziała: to dopiero początek. Głos jej spokojny, jakby stwierdzała fakt. Twarz Margaret zbielała. Niemożliwe! Krzyknęła, głos pękający. Jesteś tylko darmozjadem. Henry wtrącił się, ręce drżały, wskazując ekran. Te akcje kupiono dla kogoś innego, nie jesteś właścicielką. Wujek, twarz czerwona od wina, dodał. A co jeśli jesteś udziałowcem, wciąż jesteś tylko kobietą?
Sala się zaśmiała, ale teraz desperacko, jakby próbowała odzyskać kontrolę. Aleksander wstał, krzesło rysując po podłodze. Nigdy nie potrzebowałem twoich pieniędzy, powiedział, głos drżący. Sophia nie spojrzała na niego. Po prostu podniosła kieliszek, łyk i odłożyła z miękkim stukiem. Sala zmagała się z tą rewelacją. Kelner upuścił tacę. Huk odbił się w osłupiałej ciszy. Głowy odwróciły się, a w tym momencie kobieta imieniem Diane, konsultantka PR, z wypolerowanym uśmiechem i reputacją manipulatorki, wstała. Sophia, kochana, nie przesadzajmy, powiedziała, głos gładki, lecz pełen desperacji. To wszystko nieporozumienie. Możemy współpracować. Wskazała na ekran, jakby mogła go odczarować. Sophia przechyliła głowę, oczy lekko zwężone. Uch, współpracować? Zapytała, ton tak spokojny, że przeszył salę dreszczem. Nie współpracuję z ludźmi, którzy mnie nie widzą. Diane usiadła, uśmiech kruszejący. Dziennikarz gorliwie zapisywał każde słowo. Sala się rozpadała, goście szepcąc, głosy ostre z paniką. Kobieta w złotej sukni upuściła widelec. Ręce drżały. Telefon Sofii ponownie zawibrował. Spojrzała na niego, twarz nieczytelna. Nacisnęła przycisk, a ekran się zmienił. Arcadia Capital wycofała całą swoją inwestycję w wysokości 1 miliarda dolarów. Słowa uderzyły niczym bomba. Ticker giełdowy na innym ekranie zaczął gwałtownie spadać. Czerwone liczby migotały niczym światła ostrzegawcze. Goście wstrzymali oddech. Niektórzy wstali, inni sięgali po telefony. Margaret osunęła się na krzesło, ręce zaciskając na stole. Aleksander po prostu patrzył, twarz bez wyrazu, jakby nie mógł przetworzyć tego, co się działo. Sophia stała, wygładzając sukienkę, i powiedziała: Mówiłam wam, że to interesujące. W chaosie mężczyzna o imieniu Paul, inwestor technologiczny z głośnym śmiechem i jeszcze głośniejszymi opiniami, próbował odzyskać kontrolę. Wstał, podnosząc głos ponad szmery. No dalej, Sophia, to tylko teatr, nie masz odwagi zrujnować takiej firmy. Jego śmiech był wymuszony. Oczy biegały w stronę spadającego tickera giełdowego. Sophia odwróciła się do niego. Ruchy powolne, celowe, odważne. Zbudowałam Arkadię od zera, a ty co ostatnio osiągnąłeś? Twarz Paula zwiotczała, śmiech zniknął w gardle. Sala patrzyła oszołomiona, gdy Sophia poprawiała torebkę i odsunęła się od stołu. Jej obecność przyciągała każdy wzrok. W pokoju panował chaos. Ludzie krzyczeli, kłócili się, próbowali wykonywać telefony. Głos Margaret przeciął powietrze, wysoki i rozpaczliwy. Sophia, przepraszam, daj proszę tej rodzinie jeszcze jedną szansę.
Henry był następny, twarz lśniąca od potu. Możemy renegocjować, możemy to naprawić. Aleksander złapał ją za rękę. Uścisk zbyt mocny. Wciąż cię kocham, nie zostawiaj mnie. Jakiś technologiczny magnat z sztuczną opalenizną próbował pochlebstw. Zawsze miałaś tu swoje miejsce, Sophia. Spojrzała na nich, twarz pusta, jakby widziała ich po raz pierwszy. Wyciągnęła rękę, wzięła torebkę i ruszyła w stronę drzwi. Pokój obserwował w ciszy, gdy jej obcasy stukały po marmurze. Gdy Sophia dotarła do drzwi, kobieta o imieniu Alice, prawniczka korporacyjna słynąca z bezwzględności, zawołała: Myślisz, że wygrałaś? Ten mały popis nie potrwa długo. Do przyszłego tygodnia zostaniesz zapomniana. Głos jadowity, oczy błyszczały wyzwaniem. Sophia zatrzymała rękę na framudze, lekko się obróciła, tylko tyle, by spotkać wzrok Alice. Zapomniana? Powiedziała, głos tak cichy, że sala musiała się pochylać, by usłyszeć. Sprawdź swój portfel jutro. Twarz Alice zbielała, pewność siebie topniała, gdy Sophia wyszła, zostawiając groźbę wiszącą w powietrzu jak dym. Sophia nie zatrzymała się, nie odwróciła, ale wieści już się rozchodziły, telefony wibrowały, powiadomienia dźwięczały. Dziennikarz krzyknął: Jest na X, Blackwood Group skończona. Ekran pokazał nagłówek. Upokorzona żona niszczy imperium męża. Goście zaczęli wychodzić, twarze blade, głosy ciche. Kobieta w futrze wyszeptała: Znowu nas oszukała. Bankier o napiętej twarzy mamrotał: To katastrofa. Sophia szła dalej, ramiona proste, krok pewny. Nie musiała nic mówić. Prawda mówiła za nią. Na zewnątrz powietrze było chłodne. Noc cicha. Sophia stała na schodach. Oddech widoczny w mroźnym powietrzu. Podjechał samochód, stary sedan, nic wspólnego z eleganckimi limuzynami w pobliżu. Zatrzymała się, ręka na drzwiach, spojrzała na małe zdjęcie w torebce. Matka uśmiechnięta, stojąca przed małym domem z ogródkiem. Palce Sofii przytrzymały zdjęcie. Twarz zmiękła na chwilę. Potem zamknęła torebkę, wsiadła do auta i odjechała. Wspomnienie zniknęło tak szybko, jak się pojawiło, ale zostawiło ciężar w powietrzu. Przypomnienie, skąd pochodzi i co zabrała ze sobą. Blackwoodowie się rozsypywali. Margaret krzyczała do telefonu, głos zachrypnięty. Henry spacerował, krawat rozpięty, mamrotał o procesach. Aleksander siedział sam przy stole, głowa w dłoniach. Goście, którzy zostali, szeptali. Sojusze przesuwały się jak piasek. Młoda kobieta, influencerka z milionem obserwatorów, opublikowała wideo obnażające okrucieństwo Margaret. Stało się wiralowe w minutach. Komentarze zalane wsparciem dla Sofii.
Ciotka ta z perłami otrzymała telefon od sponsora. Wycofali wsparcie. Kuzyn w aksamitnej marynarce był już trendem z powodu negatywnym. Jego zarozumiała twarz na X. W kolejnych dniach Sophia była w sali zarządu. Jej obecność cicha, ale nie do zignorowania. Mężczyzna o imieniu Wiktor Rywal, z nerwowym zwyczajem stukania długopisem, zawahał się przed mówieniem: Pani Lane, nie doceniliśmy cię. Inni dyrektorzy kiwali głowami, unikając jej wzroku. Sophia pochyliła się, ręce złożone na stole. Większość ludzi tak robi, powiedziała, ton rzeczowy. Przesunęła kontrakt po stole. Podpis już na nim. Wiktor wziął go, ręce drżały. Sala odetchnęła, jakby wstrzymywała oddech. Sophia nie uśmiechnęła się, tylko skinęła głową. Jej autorytet wypełniał przestrzeń bez podnoszenia głosu. Sophia tego nie widziała. Jechała samochodem przez miasto, światła migały wokół, telefon znów wibrował, ale nie sprawdzała go. Zamiast tego wjechała do cichej knajpki z migającymi neonami i lepkimi stolikami. Zamówiła czarną kawę, usiadła przy oknie, obserwując ulicę. Wszedł mężczyzna, garnitur drogi, lecz stonowany, twarz życzliwa, ale poważna. Usiadł naprzeciw, położył teczkę na stole. Udało ci się, powiedział głos niski. Arcade jest podpisany z nami. Sophia kiwnęła, palce po krawędzi kubka. Dobrze, powiedziała i to wszystko. Mężczyzna Ethan, CEO rywala, obserwował Sofię od lat, nie tylko jako partnera biznesowego, ale jako coś więcej. Wyciągnął rękę, jej dotykając. Nie musiałaś robić tego sama, powiedział. Spojrzała na niego, oczy miękły, ale nie cofnęła dłoni. Zrobiłam, powiedziała cicho, lecz stanowczo. Ale teraz nie jestem sama. Ethan uśmiechnął się delikatnie. Moment poczuł się jak obietnica, coś prawdziwego i stałego w chaosie. Nazajutrz wiadomości były wszędzie. Blackwood Group została wycofana z giełdy. Akcje bez wartości. Twarz Margaret na wszystkich mediach. Imperium w ruinie. Henry zwolniony. Nazwisko wyklęte w każdej większej firmie. Sponsorship ciotki wyschło. Jej krąg towarzyski kurczył się z godziny na godzinę. Aleksander sfotografowany opuszczający posiadłość, torby spakowane, twarz pusta. Sophia nie oglądała relacji. Była na spotkaniu, podpisując dokumenty, podpis ostry i precyzyjny. Sala pełna dyrektorów, wszyscy ustępowali jej miejsca. Głosy pełne szacunku, oczy ostrożne. Nie uśmiechała się, nie chełpiła, po prostu wykonywała swoją pracę. Jej obecność wypełniała przestrzeń.
Kilka tygodni później, na innym wydarzeniu, powietrze było inne. Ludzie szeptali jej imię, nie z drwiną, lecz z podziwem. Weszła wciąż w prostej sukience, wciąż bez makijażu, nikt się nie śmiał. Reporter podszedł niepewnie, pytając o komentarz. Sophia spojrzała na niego, oczy spokojne, i powiedziała: Nie mam. Dziennikarka skinęła głową, cofnęła się, jakby właśnie spotkała kogoś nietykalnego. Ethan stał kilka kroków dalej, obserwując ją z cichą dumą. Pokój tętnił życiem, elektryzujący, jakby wszyscy wiedzieli, że są świadkami czegoś wyjątkowego. Ale Blackwoodowie jeszcze się nie poddali. Na jednym z ostatnich spotkań, w desperackiej próbie zachowania twarzy, Margaret wstała, głos drżący. Umrzesz samotna, Sophia, nikt cię nie kocha. Henry, jego kariera w ruinie, dodał: Ludzie śledzą cię tylko dla twoich pieniędzy. Aleksander, oczy czerwone, wyszeptał: Będziesz tego żałować, gościu. Jakaś gasnąca celebrytka wtrąciła się: Ten zimny CEO nigdy nie będzie szczęśliwy. Sala zamarła, czekając, aż Sophia się załamie. Nie zrobiła tego. Stała tam, ręce stabilne, twarz nieczytelna. Spojrzała na nich jednego po drugim, a potem odwróciła się, by odejść. Cisza była ogłuszająca. Z tyłu pokoju Ethan wysunął się do przodu, nie podniósł głosu, nie robił sceny, po prostu wziął jej dłoń i powiedział: Nie jesteśmy tylko partnerami, chcę z tobą zbudować prawdziwą rodzinę. Dziennikarze oszaleli, flesze błyskały, telefony nagrywały. Sophia się nie uśmiechnęła, ale oczy zmiękły i ścisnęła jego dłoń. Sala wybuchła oklaskami, nie dla pokazu, lecz dla niej, dla kobiety, która przeszła przez ogień i wyszła cała. Odeszła z Ethanem, krok pewny, głowa wysoko uniesiona. Blackwoodowie stali tam, zniszczeni, a ich imperium przepadło, ich głosy uciszone. Sophia szła dalej, nie odwracała się, nie potrzebowała tego. Prawda wykonała swoje zadanie i była wolna. Dla wszystkich, którzy kiedykolwiek byli oceniani, ignorowani lub uciszani, to był jej moment. Nie był głośny, nie był mściwy, po prostu prawdziwy, a ta prawda wystarczyła. Skąd mnie oglądasz? Zostaw komentarz poniżej i kliknij obserwuj, by iść ze mną przez złamane serca, zdradę i w końcu uzdrowienie.